Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj filmik taki trochę na życzenie. Pokażę, jak przygotować domowy majonez. Myślę, że wiele osób ten sposób zna, ale wiele też nie zna, bo naprawdę jest sporo pytań o właśnie majonez domowy i pytanie, jaki majonez uważam za najlepszy. No właśnie domowy jest rzeczywiście błyskawiczny do przygotowania, bardzo smaczny, no i można go doprawić pod swój smak, dodając odpowiednie przyprawy czy dodatki. O tym jeszcze wspomnę później w filmiku. Na razie gorąco zachęcam do jego przygotowania, bo jest naprawdę błyskawiczny i smaczny. Po przepis i składniki zapraszam na www.skutecznie.tv, a teraz filmik, w którym pokażę, jak go przyrządzam. Zapraszam. Dzisiaj filmik trochę na prośbę, domowy majonez. Robię go praktycznie od lat i nie pamiętam, kiedy ostatnio kupowałam majonez w sklepie. Taki domowy jest najsmaczniejszy. No i co więcej, można go doprawić pod własny smak, dodając swoje ulubione przyprawy bądź dodatki smakowe, na przykład kapary, czosnek grillowany bądź surowy, czy zioła, w zależności od tego, jaki majonez i do czego akurat potrzebujemy. Dzisiaj wersja bazowa. I kilka słów o technice. Żeby przygotować majonez szybko i bezproblemowo, nie tak jak robiły to nasze mamy. Ja pamiętam jeszcze moją mamę, która w makutrze ucierała majonez taką drewnianą łyżką. Trwało to rzeczywiście bardzo długo i całe zajęcie było skomplikowane. Dzisiaj sytuację ratuje blender z taką nakładką i bardzo ważna jest właśnie tutaj po pierwsze nakładka, po drugie wąskie naczynie, które jest idealnie dobrane do średnicy tejże nakładki. Ja majonez szykuję w słoiku, w którym będę go przechowywać i dobieram go po prostu pod rozmiar nakładki. Teraz jest to taki szerszy, kiedyś miałam ją węższą, więc brałam taki tradycyjny słoik do majonezu i też było dobrze. Zatem słoik, blender i zabieramy się do dzieła. Do słoika bądź innego wysokiego, wąskiego naczynia wbijam dwa całe jajka. Zadbajcie o to, żeby jajka były bez skorupki, bo ta skorupka później oczywiście w majonezie zostanie. I teraz tak, pół łyżeczki soli. Soli czasami daję trochę mniej, na przykład 1/3 łyżeczki, w zależności od tego, do czego ten majonez będę wykorzystywać. Dzisiaj głównie z myślą o sałatkach go szykowałam, zatem dałam soli troszkę więcej, ale 1/3 łyżeczki w zupełności wystarczy. Łyżeczka musztardy. Ja biorę Dijon, ale weźcie taką, jaką lubicie. Solidna szczypta pieprzu, biały lub czarny, w mojej dzisiejszej wersji czarny, ale czasami podmieniam go na biały. I 3 łyżki świeżo wyciśniętego soku z cytryny, oczywiście bez pestek. I na koniec olej roślinny, jakiś taki o neutralnym smaku, słonecznikowy lub rzepakowy. Ja biorę kujawski i dolewam go 250 ml.
Jeśli chcecie, żeby majonez był gęsty, to można później dolać jeszcze mniej więcej 1/4 szklanki oleju. Jeśli ma być bardziej rzadki, bo na przykład wyszedł za gęsty, to można dodać odrobinę gorącej wody. No i teraz wkładam nakładkę do samego dna i dzięki temu, że te łopatki będą się bardzo szybko obracać, powstanie tutaj emulsja. Miksuję jakieś 10 sekund na dole, po czym delikatnie i powoli unoszę tę nakładkę miksującą do góry. Wraz z nią będzie się podnosiła emulsja, czyli właśnie majonez. Uwaga! I teraz ponownie na dno kilka razy powolnym ruchem. Ja 2-3 razy do góry, na dół i majonez gotowy. Prawda, że proste? A jaki smaczny. Raz jeszcze zamieszam go łyżką, po czym zakręcam i wstawiam do lodówki. I można go przechowywać jakieś 2 tygodnie. Dłużej nie przechowywałam, ale też on po prostu szybko schodzi. Fajny, gęsty, kremowy, no po prostu klasyczny majonez. Jak sami widzieliście, błyskawiczny, ale przede wszystkim domowy, bardzo smaczny. No i można go doprawić pod nasz smak. O wspomnianych już wcześniej propozycjach dodatkowych powiem raz jeszcze. Na przykład bardzo dobrze pasują tutaj kapary, świeże zioła, czosnek świeży bądź grillowany, drobniutko posiekana papryczka chili, czy po prostu takie przyprawy, na jakie mamy ochotę, czy jakie pasują do dania, do którego będziemy ten majonez wykorzystywać. Ale będzie on smakował także w wersji bazowej, czyli takiej jak widzimy tutaj właśnie w słoiku, bo jest naprawdę bardzo smaczny i chociażby dla takiego majonezu warto kupić sobie blender z tą odpowiednią końcówką. Przyda się ona zresztą nie tylko do majonezu, do czego gorąco zachęcam, bo kiedy go raz spróbujecie, myślę, że będziecie go chętnie robić raz, drugi, trzeci i setny. Gorąco polecam. Smacznego!